Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale MDD Fishing Team. Jak widzicie, za nami piękne jeziorko. My w sumie zakończyliśmy. No i co, tak jak zapowiadaliśmy wcześniej, sandacze, dzisiaj dzień pierwszy. Jeszcze mamy jutro dzień drugi, także zobaczymy, co się uda połapać. No i powiem wam tak, co, dzisiaj łapaliśmy z opadu, z dropshota.
No różnie, no będziecie oglądać, to będziecie widzieć po prostu i tyle.
Ta, dokładnie. Na dość głębokiej wodzie, także działo się.
Bardzo, bardzo głębokiej. No także oglądajcie i mówimy, będzie się działo na pewno, a jutro jest jeszcze następny dzień, także
Dokładnie. Także miejmy nadzieję, że będzie odcinek numer 2. <laughs> Jak będą brały, nie? Oczywiście.
tak jest. Dobra, trzymajcie się i oglądajcie.
Dobra, trzymajcie się i wytrzymajcie do końca.
Znowu zander.
Ja na razie u mnie cisza.
A wiesz jak robię? Podnoszę do góry i trzymam w miejscu.
Jest.
Nie ruszam.
To może być, że okoniak to delikatne.
No mówię, o konie małe mówię.
Albo małe zedy. A to wcześniej w ranie co miałeś takie bardziej zedowe. Ole, miałem bronię, stary.
Jest. O.
No ładnie, no. No zobaczcie, zaczęliśmy, no ile, z 10 minut? Ty już miałeś ile?
No.
3 brania?
4.
No 4 brania. A ja mam pierwsze branie, porządne i od razu, zaraz go zmierzymy, ale taki z 50 na pewno, nie?
No.
O, ładny, ładny.
No mierz go. 3.
53, no. 53 cm.
Dawaj go. Na bańkę.
Na bańkę do dna.
Poszedł.
Pierwszy jest.
No tu macie przynętę, na którą się pokusił. Zander Pro od Foxa, 10 cm. Jak widzicie, do zbrojeczka. Łapiemy na 27 metrach, także główka 28 gram. Fluorocarbon 0,40.
A ty widziałeś? A widziałeś, zmieniłem gumę.
Mocne branie?
No. Siedzi.
Tak?
Ta.
To chyba mały, co? Fajnie, nie.
A ja wiem.
Nie jest tak.
A nie jest taki mały. Dobra.
Poszedł. Maćku, Maćku, co tam masz, powiedz? Co?
Działa.
Na dropshota, nie?
No dlatego. Na kopyto.
A zaczęliśmy łapać dropshotem, bo co pod łódkę pociągniemy główkę normalnie jigową, to po chwili, jak w pionie łapiemy, to po chwili brania mamy. Ciężko wpiąć, ale gryzą. Pokaż go.
No tutaj i zobacz jak.
No. Pokaż od razu na co tam. No zobaczcie, kopyto ile to ma? 12, tak? Na dropshocie. No taki 40, 40 parę, nie? Więcej nie będzie miał. <laughs>
Szedł. <laughs> Mhm. To nie będzie najmniejszy, wiesz?
Na co? Na dropshota znowu?
No.
Gdzieś jest moja pletka jak coś. Gdzieś tam. Tu Maciek ma kolejnego, znowu na dropshota. Guma Rolex, 12 cm.
Walo jak głupie.
<laughs> No nieduży, to nawet ile z 40 nie będzie miał chyba, co?
<laughs> Nie, i poszedł, nie?
I poszedł, dawaj go. O, od razu w dół.
Pod wieżę?
Siedzisz, widziałeś na dropshota. I powiem ci, że wydaje się ciekawy.
No taki.
No zobaczcie, taki przymierzyłem go z 40 parę.
No, 45 na pewno.
Wziął na dropshota wziął gumeczka, jaskółeczka 10 cm, żółta. No i co? Puszczamy go i lecimy dalej.
Dawaj go na dynię.
I poszli.
Poszedł i od razu pod wieżę.
Przeleciemy do ropel teraz spokojnie.
O, ładny będzie, ten będzie ładny.
Uderzył mocno? No taki 50, panie. No ładny, ładny. Zobaczcie, jak kopyto wystaje z pyska. Ile wstępnie? Będzie 50, co?
Równe 50.
50. Równe 50?
No.
No to już ładne, no.
No i jest następny na dropshota z Damianem. Dziubiemy, dziubiemy.
Tak, no bo no lepiej reagują na dropshota niż na normalnie, nie?
No bo się nie da normalnie, bo to widzisz, w ogóle nie reagują na normalnie.
Ale zobaczcie, głębia 20 ile tam 7 metrów jest, nie?
27 centymetrów, metrów.
I zobaczcie, przy samym dnie.
50, dobra, do wody.
No, dobra, do wody. Szukamy większych. Ale wyskoczył fajnie. Jedzie następny, no. Ale w pionie, widzisz? No nie, nie jest duży. No, taki grzdylek na dozbrojeczce widziałeś? No zobaczcie, kolejny mały grzdylek, taki tam 30 parę. No ale uderzył w pionie, na główce jigowej normalnie. Dobra, do wody. Ale to mały jest, no malutki jest, no.
Będzie mały?
No nie walczy w ogóle, to musi być takie 25. Albo 30 nawet, wiesz.
No taki mały nie jest, najmniejszy nie jest.
No zobaczcie, kolejnym 30 parę może. Główka, widzicie, wystaje główka. Także delikatnie uderzył, ale zassał pięknie. I poszli. No. Ale znowu taki malutki, no.
<coughs>
Zobacz.
No ale dobra, no i co? Ruszyły się, ruszyły się.
Kolejny mały grzyl, jak widzicie. Taki, ja wiem, ze 30 może. Dostał dziąsło górne. No wracaj, kolego. Mały grzydylek.
Znowu patrz, parę minut, nie? Parę minut brań.
Nie, my po prostu napływamy, gdzie one są. No nie wiem, ja na tej wędce jeszcze nie miałem sandacza, także nie powiem ci.
To mistrzu, melduj, co tam ciągniesz.
Następnego.
Chyba ładniejszy będzie, co? Ale góra dół, nie? Pokazać. No powiem ci, ciekawe, ładny, patrz. No jest kolejny, to będzie 50, nie?
Ten z 50 będzie miał, no.
No. Oczywiście będziemy mierzyć. Dawaj go do...
Ważne, że się coś dzieje.
Dokładnie, dawaj go do wody.
Dobra, do wody.
I poszedł. Nie spada?
Nie wiem, czy nie biało.
Nie, to nie było białe. To bardziej z czarnym grzbietem bardziej. Ole miałem branie, stary. W opadzie. Ole mi uderzy, Maciek. O! To jest właśnie coś pięknego.
Na tego?
No, cały czas tą samą gumę mam. Ole, to było branie. To mogę nazwać branie, wiesz? Będzie większy na pewno. Znaczy większy, no. Z 50 pewnie. Zobaczcie, jest kolejne branie petarda. Gumka ta sama, co łapałem. Fox 10, Zander Pro. Ten kolor olive. Także zmierzony 51 cm dokładnie.
Do wody.
Dobra, i do wody.
I do wody.
Ale poszedł. O, miałem branie. No, ale mały. To przynajmniej się wydaje mały. Chociaż? Może nie taki mały. No, ładny jest. 46 cm. No nie biorą dużo, no ciężko coś tam wydłuwać dużego. Ale fajnie, że gryzą. Gumka ta sama, Zander Pro. Jak wcześniej. Także zobaczcie tego smoka.
Rzucaj go. Ruszy.
Siedzi.
Siedzi?
No. Coś tam przeszło, coś po tym, po dnie. Wiesz? Przeszurało coś. I chwilę podwijam i... A malutki jest. Tu nasze jest kolejny, taki 40, 40 parę może. Dobra, wracam do wody. A, branie miałem, no. Odbicie, wiesz? Patrz, siedzi znowu. Widzisz? Nie zdążyło spać do dna. Poprawił, no. Nawet mniejszy chyba, co? Mały żdylek. <laughs> Guma ta sama cały czas. Skubią, skubią. To mały był, wiesz? No proszę. Maciek w akcji. Pokaż, co tam masz. Tylko nie przewróć się. No mistrzu, jak tam? No taki 40 coś, nie? Może.
Z 41.
Tu macie gumkę Westin Shadteez Slim 10. A tu efekty.
I do wody.
Dawaj go do wody, no. I poszedł.
Kołka zrobił.
Nie jest mały, mówisz?
Weź, co ty robisz ty?
Dobra, no widzę, widzę, spokojnie. No powiem ci, ładny, patrz, no. Mam 50, tak. No opowiadaj mistrzu, co tam.
No jest taki, ja wiem, spod 50 na pewno jest, nie?
No, będzie miał, no.
No, uderzył. Nic się nie działo przez jakieś pół godziny i znowu się zaczęło coś. Ale to takie góra, dół, góra, dół tylko. No nic.
Także w pionie, w wertykalu, nie? Dziobią.
No.
I poszli. O, od razu do dna.
Poszedł. No tak na klatę.
Podbierać?
A, tu na dropshocie widziałem tak. <laughs>
Olek Żdylek, no.
No ale zobacz, jak zechlał ty.
Kolejny shot z akcji.
Tak jest.
Poszedł.
Osie. Ja to jest dropshot tylko, panie kurwa.
Mówisz?
No.
Patrz, podbijałem.
Nie siedzi.
I siedzi, no.
Co na to jak zwykle?
No nie wiem, czy nie podhaczyłem, bo akurat podbijałem i zobacz, no to ładnie chodzi, to ja ci powiem, zobacz. No mówię, no. Tak, guma jest ta sama co zwykle. Wydaje się ciężki, powiem. Nie, pysk ma normalny. Robiło się naprawdę ciepło, prawie w ogóle wiaterku. No i po jakimś czasie dopiero udało coś się złapać. Taki tam 40 parę znowu. Ale ładnie, znaczy ładnie. Chciałem podbić i uderzył.
Dawaj go do wody.
Ale stary, ruszałem, to tam nie przerywałem. No to może być ciekawy nawet. Wiesz? Tym razem na dropshota. Gumka, tam chyba nie wiem, z 8 cm, 8-9 cm, Mikado, jaskółeczka żółta. No i co, ruszałem w ciągu i strzelił, także wraca do wody. Taki 40 parę, nie? No nie ma reguły, no widzisz. Siedzi.
Na to samo? Czy na czarnego?
No założyłem tego co zawsze. <laughs> Czarnego miałem nic.
Weźmiesz go, czy?
Nie, no tak. Kolejny mały grzydelek. Ten, no nie wiem, z 30 może ma, nie?
Siedzi?
No. I przy tym spadku znowu. Bardzo ładna gumka dzisiaj dla mnie. Ten Fox 10 cm, ten kolor Hot Oil. No dają branie, nie Maciek? U ciebie cisza, a u mnie na przykład co jakiś czas są jakieś brania.
Cały czas, no.
Także zobaczcie te ząbki. A! Dobra, leci do wody. No taki 40 parę znowu, nie? Poszedł. Tylko wrzuciłem dropshota, stary, nic nie zdążyłem zrobić. Nie wiem, czy okonia nie mam, bo fajnie bił z początku. Ale mały jest, wiesz? Może być okoń. Nie, mały sandaczyk. Na dropshocika. Po takiej przerwie długiej. Zobaczcie. Nie wiem, ile z 2 godziny bez ryby jesteśmy? No. I w końcu coś się wydarzyło. I poszli.
Wziąłeś na leżąco, na leżaka.
Maciek się położy, bo już miał dosyć i proszę. Duży? Wybierać?
Nie.
Nie? No, też taki 30 z groszem.
Gdzie oto 30, 30 groszy.
I dropshocik znowu, to?
Tak jest.
O, nieduży.
Na leżaka.
Na leżaka. No dawaj go, dawaj go.
Duży nie jest chyba, nie? No.
No powiem ci, że taki ciekawy wygląda, wiesz? Ciutko większy będzie. Taki ładniejszy już, nie? No może. <laughs> Nie ma siły podać?
Czekaj.
Zobaczcie, jest kolejny taki 40 plus, może 45 nawet. Po raz kolejny dzisiaj gumka, która mi się naprawdę sprawdza. Puszczamy grzydelka.